Witajcie moi mili na kanale JakSiePa3. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, co się dzieje na kanale, dlatego że zacząłem w końcu porządkować kanał, żeby był jednolity tematycznie, czyli hulajnogi elektryczne i rowery elektryczne. O tym będzie ten kanał. A poprzednie filmiki dotyczące na przykład testów żywności, nie wiem, czy w ogóle ktoś z Was to oglądał, ale moi pierwsi widzowie, tak właśnie od tego zaczynałem, czyli od testów żywności, oglądali te filmy. No i teraz postanowiłem, że też w ramach takiego podziękowania stworzę osobny kanał, który się nazywa To dla Zdrowia. Także to jest mój nowy kanał na YouTubie, To dla Zdrowia, i tam będą testy żywności nowe, no i te, które już były na kanale JakSiePa3, zostały one przeniesione. Także To dla Zdrowia to kanał, w którym poznacie mnie z zupełnie innej strony. A w dzisiejszym odcinku, takim króciutkim, mam kilka gadżetów do kamery Insta One X2. Będzie to na przykład, zobaczcie, osłonki, GPS Smart Remote, to jest pilot do kamery. Co tam jeszcze mamy? Mamy jeszcze lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie. Tak, lustereczko będzie pasowało zarówno do Joyorka, czy tam innej hulajnogi, bo niedługo będzie jeszcze jedna, jak i do roweru elektrycznego jak najbardziej. Więc zaraz taki szybki unpacking, żebyście zobaczyli to już z bliska, z innego kadru. To co? Zaczynamy, hej! Zaczniemy sobie od tego lusterka, bo pewnie jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądało. Ja też. Zobaczmy ten uchwyt w takim razie, jak się prezentuje. A bardzo fajnie tak się prezentuje uchwycik. Czyli rozumiem, odkręcamy sobie i możemy sobie tym właśnie chwytem zamontować na rączce to oto właśnie lustereczko. Także jak widzicie, lustereczko już jest odpakowane. Lecimy dalej, żeby nie marnować czasu. Odłożymy sobie to troszeczkę dalej. Do Joyorka, jak i do roweru elektrycznego będzie w sam raz takie lusterko. Teraz coś do kamery Insta360 ONE X2. No to jak widzicie, są to, tu jest kamerka Insta, to są po prostu osłony na obiektywy. No dobrze, czyli co? Nakładamy, naklejamy i po sprawie zapewne.
Dobrze, to ja sobie na spokojnie już to ogarnę. Lecimy dalej, bo to ma być krótki filmik. Że GPS Smart Remote. Z chwytem na kierownicę. Fajnie. Fajna sprawa, powiem Wam. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, i co mam jeszcze? Aha, i mamy pasek. I etui do tego pilota. Fajnie, może mamy etui. Nie wiem, widać to, mam nadzieję, że to dobrze widać. Także mamy pasek, etui, sam pilot i kabel do ładowania. Zapewne USB, a nie mikro USB, a nie USB-C, tylko USB, USB, mikro USB. Nie ma USB-C, a szkoda, bo myślałem, że może będzie mikro USB-C, a to jest jednak niespodzianka. No witajcie ponownie. Uruchomiłem już pilota. Włączyłem też kamerkę. Click to connect jest, więc nacisnę guziczek, żeby się łączyło. Wyszukuję. Wyszukuję mi kamery i sygnał GPS. Ustawienia. Bluetooth. Dobra, Bluetooth, tak mi się wydaje, że to będzie chyba tak. Remote. Dobra, wchodzimy w to. I teraz chyba wyszukuję dopiero. No device pokazuje other device, szukanie. To jest please connect in app na pilocie. No i zobaczmy, czy coś znajdzie. Insta360, dobra, coś mi tam znalazło. 360 remote, dobrze. I pewnie trzeba czekać i czekać i czekać. Czyli GPS-u dalej nie ma. O, GPS Remote Controller też zielono się zaświeciło. Super. Mam nadzieję, że tylko za pierwszym razem tyle to trwa, a nie za każdym razem to będzie tak długo trwało. To by była lipa, wielka, wielka lipa by była. O, widzicie? Zaczęło się nagrywać. 5K. Log 30, pokazuje mi czas, fajnie. Ciekawe, czy coś jeszcze można zobaczyć. Czy coś jeszcze można zobaczyć? Widzę, że cały czas szuka GPS-u. Sygnału GPS. Aha, dobra, możemy zatrzymać sobie pilot. Aha, dobra, czyli na obecną chwilę <laughs> potrafię włączyć nagrywanie.
Kliknę w obraz. O, widzicie? Teraz sobie zatrzymam. I kamerka zatrzymała się. No i to w sumie tyle. W tym momencie chciałem Wam podziękować bardzo za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Piszcie komentarze, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. Zostawcie łapkę w górę bądź łapkę w dół. To już wiesz, muszę mieć odniesienie. Dzięki temu to jest taka nasza komunikacja. Będę wiedział, co mam poprawiać, czy Wam się odcinek podobał, czy nie. I zapraszam też Was na mój drugi kanał, To dla Zdrowia. Kanał będzie poświęcony ogólnie tematykom zdrowia, moim marszobiegom, czystą żywności, suplementom, no takim moim zainteresowaniom, które się tutaj na tym kanale po prostu na pewno nie sprawdzą. Także pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, niech moc będzie z Wami i Waszymi hulajnogami i rowerami elektrycznymi też. Hej!